Siema, jestem Naya i witam w kolejnym odcinku na moim kanale na C S G O Skins. Pamiętajcie, żeby wpłacać z kodem NAYA, dziesięć procent do depozytu oraz dwa złote na start. Dodatkowo macie szansę wpłacając powyżej osiem czterdzieści na wygranie któregoś z tych skinków, więc polecam. Yy, I co? Zacznijmy sobie od otworzy-, otworzenia darmowej skrzynki. Zobaczymy, cokolwiek może dropnie. Nie wiem. Ale raczej nic, to bardziej tak sobie otwieram dla fanu. Mm, bezdarmowe to czemu nie? Yy, I co teraz sobie zrobimy? Ja myślę, że możemy spróbować sobie dołączyć do jakichś fajnych bitewek. I tutaj mamy nudne, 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 nudne. Tu jest fajna. Za dwieście pięćdziesiąt. Tylko mam nadzieję, że szybko ktoś tutaj dołączy. Byłoby fajnie. O, jest super, jest bot. Bot Emily. I zobaczmy, i to jest... <clears throat> Aha, underdog. I tu każdy walczy na siebie. Dobra. No to co? Na razie on wygrywa, ale to może być coś warte? Nie. Kurwa mać. Jest warte mniej niż mój. No, fajnie byłoby wygrać, bo no dwieście dwadzieścia złotych za bitewkę. To spoko byłoby coś fajnego zdobyć. O, tu poleciał kałaszek. czterdzieści jeden złotych. Na razie wygrywamy, ale to się może bardzo szybko zmienić. No, o tym mówię. Ale jeszcze trochę skrzyneczek mamy, więc może, może się uda. Teraz on wygrywa znowu. Ale, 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 ale... O, teraz prowadzimy znowu my. Ale różnica nie jest jakaś wielka, więc to się dalej może zmienić. I ostatnia skrzyneczka, proszę, proszę. No nie, no nie! Ile to kosztuje, kurwa! Ale było blisko. No to dwadzieścia siedem złotych różnica około. Dobra, dołączę sobie do jeszcze jakiejś bitewki. Tu jest fajna, myślę. Tylko czy jestem... A, nie dołączę już. Okej. No to sobie wybierzmy inną. Eee, to jest do oglądania. Tyryryryry. Do tej możemy sobie dołączyć. Ta wydaje się fajna. A, i tu dzielimy się. No dobra. I zobaczmy, co tu będzie. Tu jest parę ciekawych skrzyneczek. Fajnie, jakby ktoś z nas dropnął coś droższego i to fajnie podzielić. Ten kałaszek troszkę pewnie kosztuje, tak. Dwie skrzyneczki zostały, ale na razie to nie wygląda, jakbyśmy mieli wyjść jakkolwiek na plus, tak szczerze. Tak raczej chujowo widzę to. I no, nie odda to nam na pewno.
Ech, no dobra, to jeszcze jakaś bitewka, nie? Coś jeszcze do czegoś bym tu dołączyła ciekawego. Czy jest tu cokolwiek ciekawego, gdzie jest więcej skrzyneczek? Ja bym chciała coś, gdzie jest więcej skrzynek. Coś ciekawego. To każdy robi po jedną, po dwie, to do tego możemy sobie dołączyć. Nie jest to droga bitwa, ale jest dużo skrzynek, więc coś się dzieje. Aha, i to jest underdog. No dobrze, zobaczmy, czy on, czy ja wygramy. Jak na razie to wygrywa, ale no jest dużo skrzynek przed nami mimo wszystko. Więc tu się wszystko może zmienić. Na razie nic ciekawego nawet nie dropi zbytnio. No on wygrywa dalej czterema złotami ponad, troszeczkę. I dropimy w sumie no różnie. To, czy będzie coś warte, jest warte, więc na razie wygrywamy my sześcioma złotami, ale jeszcze no skrzynek trochę przed nami jest, dużo wręcz. Mm. Na razie utrzymujemy się ładnie, tylko co będzie dalej? Tu też git. Jeszcze dużo skrzynek jest. Nie wiedziałam, że tyle skrzynek masz ta bitwa. Już trochę mnie ona nudzi. Ale dobra. Mm. No na razie to pięć złotych przewagi mamy, około, tak plus minus. I fajnie byłoby to utrzymać, nie? Ale ja myślę, że wam to skipnę, żebyście po prostu zobaczyli koniec bitwy, bo to jest tak nudne, że to jest hit. I mamy naklejeczki. Czy coś ciekawego dropnie? No ja myślę, że ogólnie jak na razie to fajnie jakby mu dropnęło coś mega drogiego, ale w to wątpię. Yy, najważniejsze, żeby wygrać, nie? Na plus nie wyjdziemy raczej, ale chociaż nie będzie jakoś dużo na minus. I dobra, no wygraliśmy. Nie no, na plus jesteśmy, dobra, bo no ja nie rozumiałam tego do końca. Trudno. No i to, to jest fajna bitwa, od razu ją widzę, nie ma dużo skrzyneczek, są na boostach, więc może dropniemy coś fajnego. I jest to standardowy, każdy na siebie. Jak na razie chłop dostał do P dziewięćdziesiąt skinka. Tu za czternaście, dwadzieścia cztery. Aha, ostatnia skrzyneczka, czy cokolwiek dla nas? No tak średnio. Dobra.
To możemy sprzedać i jeszcze bym do jednej jakiejś ciekawej dołączyła. Ta się wydaje fajna. Też nie ma jakoś dużo skrzynek, już wiem, żeby na pewno nie dołączać do tych, gdzie jest mega dużo tanich skrzynek. Nie oddaję to, jest nudne i długie. Tu fajny dropik. Aha, ale to jest, że dzielimy się. No dobra. No to fajnie byłoby, jakby każdy dropnął coś drogiego. Ten skinek może być coś warty. Jest. trzydzieści jeden złotych. Mm, tutaj jakaś droższa A W P. Tu nie wiem do końca, no tak, tak, ech, ech. To nie jest jakoś nie wiadomo ile drogie. Czy wyjdziemy cokolwiek na plus? sześćdziesiąt, no nie, tak mocno średnio bym powiedziała. To sobie możemy sprzedać. Możemy sobie otworzyć jeszcze jakieś skrzyneczki na koniec. Ja myślę, że możemy tutaj pójść w dwie albo trzy te sobie otworzymy. Otwórzmy sobie najpierw jedną. I możemy w sumie otworzyć sobie dwie na buście. O! No nie, no. Tego skina mam, on nie jest jakiś drogi, ale jest ładny, ale nie jakiś drogi. Mm, to się wydaje fajnym skinkiem. Ale też nie jest jakiś drogi. Zróbmy sobie na buście jeden. Raz na buście. No i dupa. Nie będzie to dużo warte na pewno. No. Jeszcze raz na buście. Tak. A co nam szkodzi? Okej, prawie. Eee, no, średnio. Dobra. To to by było na tyle dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawiać pomysły na bitwy w komentarzach i ja wybiorę któryś pomysł, który mi się najbardziej podoba i ta osoba wygra skinka, a tu przy okazji macie osobę, która wygrała w ostatnim odcinku. I do zobaczenia.